Witam wszystkich, tu Blog Odkrywcy. Jestem w Będzinie. Właśnie zmierzam do Pałacu Mieroszewskich, w którym mieści się muzeum. Będę chciał zobaczyć właśnie zewnątrz i wewnątrz ten budynek. Ogólnie od zawsze wiedziałem, że on tutaj jest, natomiast w jego wnętrzu nigdy nie byłem. I pomyślałem, że dzisiaj czas to zmienić. I tak a propos, z czym mamy do czynienia? Przede wszystkim jest to pałac barokowo-klasycystyczny. Właśnie został wybudowany w Będzinie, w tak zwanym Gzichowie, wzniesiony po tysiąc siedemset drugim roku. Tak naprawdę jako symbol pozycji i rangi rodu Mieroszewskich w, w Księstwie Siewierskim. I ogólnie jest typową osiemnastowieczną siedzibą szlachecką, wzorowaną na pałacach francuskich. Budowniczym tego obiektu był Kazimierz Mieroszewski, tytularny chorąży Księstwa Siewierskiego i podstoli biecki. Ciekawe te nazwy. No sama rodzina Mieroszewskich była jednym z potężniejszych rodów na pograniczu Małopolski i Śląska, właśnie w postaci dawnego Księstwa Siewierskiego. W swoich rękach skupiali olbrzymie dobra po obu stronach Brynicy. Do dzisiaj zachowały się ich pałace w Siemianowicach, pałacyk gościnny w Zagórzu i właśnie ten w Będzinie. Co wam mogę jeszcze więcej powiedzieć o tym miejscu? Cały ten kompleks to nie tylko pałac, właśnie jeszcze różnego rodzaju budynki gospodarcze, najprawdopodobniej ten z lewej strony. Tu być może jakaś oficyna dworska. Z zewnątrz wygląda, że budynek jest wyremontowany. Tak naprawdę całość kompleksu składa się na założenie właśnie pałacowo-parkowe, dość charakterystyczne w osiemnastym wieku. No i później po Mieroszewskich majątek ten przejęła rodzina Siemieńskich, potem Mycielskich, a następnie von Krymstów. Osobiście nie znam tych rodów, ale może czas się pomału zapoznawać. I taka ciekawostka jeszcze, od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego do trzydziestego dziewiątego majątek był własnością Towarzystwa Kopalń i Hut Sosnowieckich.
To tak a propos ciekawostki. Jako że również często jeżdżę po kopalniach i innych budynkach przemysłowych, jest to taka dość ciekawa informacja dla mnie. Może zerkniemy jeszcze tutaj na tą oficynę, czy też budynek związany z kompleksem właśnie tym pałacowo-parkowym. A tutaj w oddali jeszcze wieża będzińskiego zamku. No ogólnie tutaj bryła jest dość prosta. Myślę, że tam nie ma sensu już gdzieś wchodzić. Bardziej interesuje mnie sam ten pałac. No i może jeszcze te, ten budynek gospodarczy dość mnie, dość mnie tak ciekawi. Może tam jeszcze na koniec zajdę, aby zobaczyć. No cóż, zanim wejdziemy do tego pałacu, to zerknę jeszcze, co tam w tym parku ciekawego. Zwłaszcza że nigdy tu nie byłem. Zobaczcie, dookoła mur okalający cały ten właśnie kompleks. No jak na razie nie widzę tłumów, ale bynajmniej mnie to nie martwi. Ogólnie byłem dzisiaj również na zamku i tam troszkę ludzi było. Jestem ciekawy, jak to będzie właśnie tu z tym pałacem. Aczkolwiek jak dla mnie i pewnie dla większości większą atrakcją był sam zamek. Tyle tylko, że ja jeszcze tutaj zawitałem. Ogólnie park jak park, nie jakoś nie najmniejszy, do największych mu daleko, ale na spacerek w sam raz. No nie będziemy się tu jakoś szczególnie zgłębiać, ogólnie fajerwerków tutaj nie ma, ale fajny zalesiony teren w zasadzie w centrum miasta, a takich miejsc nigdy za wiele, no więc trzeba się cieszyć, że tutaj ten zabytkowy kompleks właśnie pałacowo-parkowy zachował się do dziś.
No i co, pomalutku zmierzamy w stronę pałacu. Tak więc nie macie pomysłu na wycieczkę, jak najbardziej Będzin jest dobrym do tego miejscem. Właśnie tutaj, szczególnie Góra Zamkowa i najbliższe okolice, obiektów zabytkowych nie brakuje. Cóż my tu mamy? Dwie ciekawe figury jakichś satyrów. Przynajmniej tak troszkę wygląda. No tutaj nie widzę żadnej daty powstania. Dobra, kierujemy się do wnętrza. No, wyszliśmy do wnętrza tego pałacu. Na pierwszy ogień idzie galeria obrazów jakiejś sztuki współczesnej. Tak więc jeżeli ktoś lubi, to jak najbardziej można coś fajnego tutaj zobaczyć. Ogólnie całość pałacu jest do chodzenia, do zwiedzania, tak więc jestem bardzo, bardzo ciekawy, jakie tu jeszcze wystawy będą.
Łużycka osada średniowieczna. Powiem wam, wszyscy patrzą, pracownicy, ochroniarze, jakbym tu zaraz miał wynieść połowę tych zbiorów, które są tutaj zgromadzone. No tutaj fajerwerków nie będzie, natomiast trzeba pamiętać o tym, że mówimy tutaj o wczesnym średniowieczu, jakimś grodzisku, tak więc wiele z tych elementów, tych znalezisk ma dużą wartość właśnie historyczną, archeologiczną. Aczkolwiek nie wydaje mi się, żeby to było wczesnośredniowieczne. Ale... Dobra, idziemy dalej. Skrzynia, kufer, około tysiąc siedemset siedemdziesiąt.
A rozumiem, że to filmuje pan swoje, tak? Przepraszam bardzo.
Tak, lubię sobie robić zdjęcia i nagrywać.
Ale, aha, ale dla siebie, nie, nie rzuca pan tego nigdzie tam, żeby...
Dla mnie.
Bo wie pan, to jeżeli by pan gdzieśkolwiek...
No, wnętrza są piękne, robią wrażenie. No, piec kaflowy robi niesamowite wrażenie. Ale właśnie fajnie, że tutaj jednak uratowano ten obiekt i, i wygląda pięknie.
Pewnie, że tak.
No. Znowu wystawa. I tak a propos, tam malowidła, które na ścianie pokazałem, są oryginalne, które zostały przez przypadek odkryte i odnowione. Tak więc niesamowita perełka.
No tutaj już wystawa obrazów, tu już nie widać nawet ścian, ale kolejny niesamowity kominek i perełka. No piękny ten pałac, piękne wnętrza, ale czas już pomału iść dalej. No tutaj jeszcze na zakończenie pochodzimy sobie po tym parku. Tak, dopytałem się ogólnie, jak najbardziej te dwa budynki były o przeznaczeniu gospodarczym. Do końca nie wiadomo e, dokładnie jakim, ale przypuszczam, na pewno były to pomieszczenia dla służby, może jakieś kuchnie również. Ale skoro tutaj jesteśmy, to jak najbardziej rzucimy okiem na ten budynek. Jak widać, tutaj wszędzie jest połączone to wszystko z parkiem. I pałac, i właśnie te budynki gospodarcze. Wszystko jest okolone parkiem. Tak więc co, ludziska? Świetne miejsce. Kolejne, kolejny niezwykle cenny zabytek w tym Będzinie. Piękny pałac, piękny kompleks pałacowo-parkowy. Miejsce, do którego warto przyjść, warto zobaczyć kawał historii jednego z najpotężniejszych rodów tamtych czasów, właśnie na tych śląskich ziemiach, jeszcze z czasów, kiedy istniało Księstwo Siewierskie. No, pałac robi wielkie wrażenie zarówno z zewnątrz, jak i wewnątrz.
Dla wszystkich mieszkających tutaj na Śląsku, na Zagłębiu. Nie trzeba nigdzie daleko jeździć. Tutaj też mamy piękne obiekty, piękne pałace. Tak więc nie tylko gdzieś tam Pszczyna, nie tylko dalsze okolice, ale tutaj również, czy chociażby w Nakle Śląskim udostępniony pałac, czy właśnie tutaj. Tak więc to wszystko z mojej strony. Trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć.